Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Ponownie jestem tutaj u Iwicy. Lecimy z kolekcją Prizm World Cup 2018. Wcześniej były bazówki i inserty, a teraz to, co najważniejsze, najdroższe, najładniejsze, czyli Zabivaka Group Stage. I pytałem już Iwicy, ile jest warta tylko ta strona, moi drodzy. Około 3000 zł. Po 50 euro, czyli po 200 zł za te karty A, B, D, E, H, G, F. Po 50, czyli mamy 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Czyli mamy gdzieś 1600. Tutaj, gdzie jest Peru, moi drodzy, karta około 400 zł. A to dlatego, że w Peru są najwięksi kolekcjonerzy Prizma i gdziekolwiek pojawi się Peru, czyli na przykład jest Landmark z Farfanem, to od razu jest karta kupowana, obojętnie jakie ceny, ludzie po prostu tam w Peru szaleją za Prizmem i dlatego ta karta jest dużo droższa aniżeli te pozostałe tutaj. Ale największym kosmosem to jest ta karta w środku, czyli Zabivaka. Iwica mi powiedział i zdradził, że trzeba otworzyć gdzieś ponad 1200 saszetek, żeby jedną trafić. Taka jest liczba tych kart. Bardzo rzadkie. Wie viel kostet ungefähr diese Zabivaka?
Zwischen 200 und 300 Euro.
Czyli między 200 a 300 euro, czyli około 1000 zł ta jedna karta kosztuje. I Iwica ma dwie takie, moi drodzy, popatrzcie. Czyli tutaj te dwie karty to już jest 2000 zł, moi drodzy. Coś niesamowitego. Po 500 euro. Razem 500 euro, moi drodzy, za te dwie karty. Oddaję tutaj z powrotem i będę Wam dalej prezentował kolejne sety. Teraz mamy stadiony Host City. Tutaj też karty są bardzo drogie. Wie viel eine Stück ungefähr?
Um die 50 Euro.
Czyli około 200 zł za jedną kartę. I tutaj mamy Jekaterinburg, Wołgograd, Kaliningrad, Kazań, Moskwa, Niżni Nowogród, Rostów, Sankt Petersburg, Samara, Sarańsk i Soczi. 11 kart, moi drodzy, razy 50 euro. To sobie przeliczcie, też trzeba ponad 2000 zł dać za te karty tutaj. Teraz mamy Champions i Iwica mi tutaj pokazuje, że jedną taką kartę można trafić na ponad 500 paczuszek, czyli to też jest bardzo rzadka karta. W sumie jest 20 takich, czyli ci, którzy zdobywali Mistrzostwa Świata. Mamy Niemcy, Brazylię, ponownie Niemcy, Argentyna, Francja, Hiszpania, Włochy, Brazylia, ponownie Włochy, Niemcy, Anglia, Argentyna, Urugwaj, Brazylia, Niemcy, Włochy, Brazylia, Brazylia, Włochy i Urugwaj. Czyli wszyscy mistrzowie co 4 lata praktycznie. 20 w sumie kart. Wie viel eine kostet ungefähr?
Also im Schnitt unterschiedlich kostet so eine Karte um die 40 Euro.
Czyli no średnio, bo wiadomo, jedne są droższe, drugie tańsze, około 150-160 zł za jedną taką kartę. A teraz przechodzimy, moi drodzy, do niesamowitych wartości, niesamowitych kart, czyli Landmark. W sumie 30 takie dwie karty, czyli tyle, ile było zespołów na mistrzostwach. Każdy zespół miał jednego zawodnika. I tutaj najdroższą kartą jest oczywiście z Peru Farfan, o którym Wam wcześniej mówiłem. I tutaj Iwica mi daje, bo też ma jeszcze powtórkę, Sona. Tutaj go mamy. Czyli te dwie karty są najdroższe z wszystkich tutaj 32. Wie viel eine ungefähr?
Son und Farfan um die 200 Euro.
Czyli jakieś 800 zł za tego Sona i Farfana, ale za każdą kartę, nie razem, za każdą kartę 800 zł.
Wichtig hierbei ist, es ist eine Karte pro Case. In einem Case sind 12 Hobbyboxen drinnen.
Czyli, moi drodzy,
Und das sind 32 randomly, also
taką kartę można trafić tylko w jednym case'ie. W case'ie jest 12 boksów, czyli takich boksów, moi drodzy, 12 takich boksów. Jedną tylko taką kartę można trafić. To sobie pomyślcie, jak ciężko zebrać cały komplet, a Iwica ma wszystkie 32 sztuki. Zaczniemy od początku. Mamy Akinfiejewa, Messi, to też gdzieś koło 150 euro mniej więcej za Messiego. De Bruyne, Gabriel Jesus, James Rodriguez, Bryan Ruiz, Salah, Cahill, Griezmann, Miller, Sigurdsson, Dejaga, Hasebe, Chicharito, Moses, Penedo, Robert Lewandowski. Wie viel?
zwischen, ja, so um die 130 bis 150 Euro.
No, czyli gdzieś 500-600 zł za lewego trzeba dać. Ronaldo, to samo.
Ähnlich, ja.
Al-Sahlawi, Matic, Son, Isco, Suarez, Berg, Cahill, Eriksen, Benatia, Balde Diao, Lichtsteiner, Khazri, Modric i wspomniany Farfan. Czyli, moi drodzy, no coś niesamowitego. Popatrzcie na te karty, na tą wartość. Do tej pory, co Wam pokazałem. Stadiony.
Group Stage i ta zabawika. Ivica później zdradzi, ile mniej więcej cały tutaj taki album z tym, co on tutaj w środku ma, ile to mniej więcej jest warte, ale to na końcu. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do autografów. Tutaj to już jest w ogóle kosmos, bo mamy różne autografy. Tutaj na przykład jest Signature Moments. W sumie, wie viel zusammen?
5 Stück.
Czyli tutaj jest komplet, bo jeżeli chodzi o autografy, to Ivica ma niekompletne jeszcze, są w drodze. Wszystko już ma, ale dopiero idą jeszcze do niego niektóre autografy, więc po kolei będę Wam mówił, co jest, co brakuje. Tutaj w tych Signature Moments mamy komplecik. 5 kart i 5 jest w środku. Maradona, Donovan, Robben, Miller i Götze. Tutaj oczywiście najdroższy jest Maradona, wie viel?
200 bis 250 Euro.
Czyli około 800 do 1000 zł za Maradonę trzeba dać. Przechodzimy teraz do autografów pojedynczych, czyli zawodnik z autografem. I tutaj też jest kosmos, moi drodzy. Brakuje Iwicy tylko Messiego, który jest w drodze. Pozostałe autografy pojedyncze wszystkie są. I tutaj są autografy, które rzadziej występują aniżeli niektórych zawodników. Na przykład, bo są nazwy Super Short Print i Super Print. Na przykład Batistuta ma Super Print. Dybala jest normalnym autografem. Maradona, Messi też jest Super Short Print. Jest w drodze. Ile mniej więcej, wie viel ungefähr?
Also die Super Short Prints sind teuer. Messi ist die teuerste Karte des Single Autographs und die kostet zwischen 1200 und 1500 Euro.
Czyli sama karta Messiego kosztuje między 1200 a 1500 euro, moi drodzy, czyli około 5-6 tysięcy złotych. Jedna karta Messiego. Tyle jest warta. Lecimy dalej. Leki, De Bruyne, Coutinho, Neymar, Pele. I Pele też jest tym rzadszym autografem. Super print. Rivaldo, Cuadrado, Valderrama, Bryan Ruiz również jest tym rzadszym autografem, short print. Wanchope, Jarni, Schmeichel, Dele Alli, Harry Kane, Rashford też jest short print. Wayne Rooney, Thierry Henry, Martial również short print. Vieira, Klose, Neuer, Rummenigge, Schweinsteiger, Sigurdsson, Kagawa. I tutaj jest, moi drodzy, taka sytuacja, że była pomyłka, wydali kartę Hondy również z autografem i bardzo mało tych kart jest na świecie. Ivica stara się jedno załatwić i jest ona warta mniej więcej 3000 euro, czyli około 12 tysięcy złotych karta Hondy. Na ten moment jeszcze Ivica jej nie ma, jest w trakcie załatwiania, w trakcie negocjacji. Tak więc, moi drodzy, no to jest coś niesamowitego. Popatrzcie na te ceny tych kart. Lecimy dalej. Blanco, Chicharito. Tutaj mamy Hernandeza, Lozano, Iheanacho, Robert Lewandowski. Ile, wie viel für Robert?
Auch um die 150 Euro.
Czyli też około 600 zł. To też jest ta karta rzadsza, Super Shot Print. João Moutinho, Ronaldo. Wie viel für Ronaldo?
Um die 100 Euro.
Około 400 zł. Czyli w przeciwieństwie do innych wcale nie jest taki drogi. Balde Diao, Matic, Morata, Puyol, Torres, Larsson, Ljungberg, Sommer. Sommer to też jest ta rzadsza karta, Super Shot Print. No i jeszcze dwóch nam zostało, również rzadkie te autografy Super Shot Print, obie karty Cavani i Suarez. Czyli to są pojedyncze autografy. Teraz przechodzimy do duali, czyli dwóch zawodników podpisało się na kartach z autografem. Z Niemiec mamy tutaj trzy karty. Ile, wie viel zusammen Stücke waren? Ivica mi tutaj pokazuje 18 kart podwójnych autografów i die fehlen drei.
Ja.
Czyli Iwicy brakują tutaj 3, są w drodze. Wer fehlt?
Aber die sind unterwegs. Es fehlt Brasilien, es fehlt Frankreich und es fehlt die zweite teuerste Portugal-Karte.
Czyli brakuje z Portugalii ta druga najdroższa karta z dwoma autografami, Brazylia i Francja. A mamy tutaj takich zawodników. Z Niemiec trzy karty, czyli Neuer, Kahn, Kimmich, Lahm i Müller, Rummenigge. Z Chorwacji mamy Modricza i Jarni, Robert Jarni. Anglia, Rashford, Rooney. Argentyna, Dybala, Maradona. Z Kolumbii James Rodriguez i Cuadrado. Teraz, moi drodzy, sprawa tutaj z ilością, numeracją, bo różne są numeracje. Na przykład z Argentyny mamy do 40, 36 numer. Z Chorwacji 50, do 50, numer 44. I tutaj najmniejszym tutaj Współczynnikiem jest do 25 karta z Anglii, numer pierwszy. O, tutaj teraz widać Rashford i Rooney. Tak więc są odpowiednie ilości. Niektórych jest mniej aniżeli pozostałych. Dobra, lecimy na kolejną stronę z tymi dualami. I mamy z Hiszpanii Morata, Torres, Lozano, Chicharito. Dalej Sigurdsson, Finnbogason to już jest Islandia. Z Meksyku mamy kolejne dwie i Chicharito się również tutaj podpisał obok Jorge Camposa. Tutaj mamy Blanco i Borghetti. Z Portugalii mamy Ronaldo i Luis Figo i brakuje jeszcze jedna karta tutaj z Portugalii. Dalej Szwecja Larsson, Ljungberg i Urugwaj Suarez i Cavani. Tutaj najrzadszą kartą jest z Portugalii, bo do 15 mamy numer 11, czyli tutaj jest ten najmniejszy współczynnik, tutaj do 20, do 50, do 60, do 35, tutaj do 25 jest Urugwaj, 25 na 25, jak widzicie, więc niektóre to naprawdę są ekstra numery. No i co? Przechodzimy teraz do triple, czyli potrójnych autografów na karcie. I w sumie było takich kart 11, dwie brakują. Wer fehlt?
Bei dem Triple fehlt jetzt noch Frankreich, Portugal.
Frankreich. Und das ist alles, weil Rest hast du.
Genau.
Czyli brakuje Portugalia i Francja. A mamy tak, z Argentyny Batistuta, Maradona i Dybala. Z Brazylii Pele, Cesar Sampaio, Rivaldo. Z Chorwacji Perisic, Jarni, Prosinecki. Anglia Kane, Ali, Henderson. Tutaj brakuje karta z Francji. Dalej Rosja, przepraszam, Niemcy. Götze, Hummels, Müller. Jeszcze jedna karta z Niemiec. Neuer, Özil, Müller, czyli Müller dwa razy się podpisał. Dalej Meksyk. Giovanni dos Santos, Chicharito i Lozano. Tutaj brakuje Portugalia. I mamy Hiszpanię. Puyol, Luis Enrique, Raul i Urugwaj Suarez, Cavani i Forlan. Przechodzimy do kart quad, czyli 4 autografy na karcie. W sumie było 7 takich kart i Ivicy brakują tutaj 3 sztuki, są też w drodze. Wer fehlt?
Es fehlt Argentinien, es fehlt Portugal und England.
Czyli Anglia, Portugalia und Portugal i Argentyna.
England, Portugal und Argentinien.
A mamy takie pozostałe karty już w albumie z Brazylii. Neymar, Rivaldo, Cesar Sampaio, Pele. Z Niemiec Kimmich, Schweinsteiger, Ballack, Beckenbauer. Meksyk Chicharito, Lozano, Blanco, Jorge Campos. I tutaj z Hiszpanii Morata, Piqué, Puyol i Luis Enrique.
Następnie, moi drodzy, mamy takie karty z autografem, które się nazywają Road to Russia. W sumie było 5 takich kart i brakuje tutaj Garetha Bale'a. Też jest w drodze. Pozostali zawodnicy to Alaba, Belotti, Odegaard i Pulisic. No i ostatni rodzaj kart z autografem, czyli autografy na karcie, bez naklejki, sam napis na karcie. W sumie było takich kart 10. Ivica ma tutaj 4. Ma Bale'a, Jamesa Rodrigueza, Moratę i Chicharito. Brakuje Vidal, Ronaldo, De Bruyne, Özil, Neymar i Messi. Te 6 kart brakuje jeszcze Iwicy, ale one też są w drodze. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, to jest niesamowite, ile tu jest kart z autografem. Jaka tu jest wartość, teraz zapytam Iwicy. Wie viel ungefähr ist wert diese Album? Ungefähr. Czyli teraz Iwica myśli nad tym, ile mniej więcej wart jest kompletny album, również z tymi kartami, które dojdą. Auch mit diese Karte was kommen noch dazu?
13.000 bis 15.000 Euro.
Czyli między 13 a 15 tysięcy euro. Razy 4, moi drodzy, to mamy około 50-60 tysięcy złotych. Warty jest ten album z tymi autografami, z tymi landmarks, z tymi host city, czempionami i oczywiście z tą pierwszą stroną, czyli group stage i Zabiwaka. A więc, moi drodzy, no napiszcie w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia, co myślicie na temat tych kart, które mamy tutaj w albumie z Iwicą. Ja jestem po prostu, no, nie mogę uwierzyć, że jedna osoba posiada taką ilość kart. Wszystkie autografy, wszystkie pozostałe karty, cały komplet, jaki wyszedł, ma Ivica u siebie we swojej kolekcji. Po prostu to jest niebywałe. Dlatego czekam, moi drodzy, co wy o tym myślicie, a my się żegnamy z wami i będą kolejne odcinki. Już teraz was serdecznie zapraszamy. Tak więc do zobaczenia. Cześć wam.